Witam Was bardzo serdecznie w tym troszeczkę nienormalnym pomieszczeniu, jakim jest mój samochód. Tak, to jest mój samochód. Jednym z plusów bycia dorosłym jest to, że się posiada samochód. To jest pierwsze. No oczywiście, jeżeli masz kasę, bo jak nie masz, no to nie masz samochodu. A drugie jest to, że masz praktycznie 100% czasu dla siebie w dwóch sytuacjach. Pierwsze, jak musisz jechać do urzędu, o tym za chwilę. I drugie, jak musisz jechać do kościoła. <laughs> To są dwie sprawy, w którym w zasadzie w tych regionach, w których ja pomieszkuję, to masz całkowity luz blues. Oczywiście w wieku plus 18 to masz wtedy luz blues. Ale o urzędzie. Dzisiaj urząd, urząd, urząd i jeszcze raz urząd. Moi drodzy, ja to robię z ręki, więc będę prawdopodobnie zmieniał co jakiś czas rękę. Tam widzieliście przez chwilę moją rękę. To jest właśnie minus bycia, jak to mówią, outside home, że nie można się podejść do domu po statyw. No ale chciałem zrobić to na świeżo, na gorąco i tak dalej, więc dzisiaj troszeczkę dłużej. Jestem w cieniu, więc się nie przejmuję tym wszystkim. Na początku, jak się podobają daily vlogi? Tak, musiałem to powiedzieć. Musiałem się zapytać, jak widzę, że bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze idą. No, to są daily, więc ja tam, znaczy nie mam dużych, dużych wymagań. Jeszcze przed urzędami chciałem podziękować za 70. subskrypcję. Jej! Chyba z 2 lata czekałem. 2 lata chyba czekałem. 2 lata czekałem, czekania. Może jak zacznę robić daily, kiedyś mi ktoś mówił, zacznij robić daily vlogi, to ci subskrypcje pójdą w górę. A ja tak nie. Dobra, miałem o urzędach, ja zaraz zapomnę o urzędach i będziecie mieli zupełnie innego vloga. Urzędy. To jest na początek moja prywata. Ja do pań z urzędu nic nie mam. Jesteście kochane. Musicie wysłuchiwać tych wszystkich takich popraprańców jak ja. No bo my jesteśmy poprańcy, bo zgubiliśmy pracę w dobie koronawirusa i nie możemy jej znaleźć. No niestety, takie jest życie.
Jeżeli, oczywiście tutaj mówię dla tych, którzy mają mniej niż 18 lat. Jeżeli myślicie, jakkolwiek byście byli mądrzy i jak dużo byście w życiu już nie przeżyli, jeżeli myślicie, że wasze problemy skończą się wraz z otrzymaniem dowodu tożsamości, gdzieś tam mam dowód tożsamości. Kuźwa. Teraz szukać dowód tożsamości. Gdzieś mam tutaj w portfelu i tak dalej, i tak dalej. By the way, <laughs> jeżeli uważacie, że cokolwiek się zmieni in plus po otrzymaniu dowodu tożsamości, to jesteście w bardzo dużym... Dobra, jedyne co się zmieni, to że nikt wam niczego nie może nakazać, że nikt nie może wam niczego zakazać. No chyba, że to jest obwarunkowane prawem i paragrafami, ale to jest wow, to jest temat na przynajmniej 10-godzinnego vloga. Prawo, a tak naprawdę respektowanie prawa. Bo można powiedzieć, że to jest taka encyklopedia praktycznie 10 tysięcy stron A4, tak? To jest polskie prawo z kruczkami prawnymi, bo prawo prawem, ale są jeszcze kruczki prawne, które trzeba znać i tak dalej, i tak dalej, żeby cokolwiek ugrać. Bo czasami możesz być na prawie, czasami możesz mieć całkowitą rację, ale masz kiepskiego adwokata i przegrasz. To witajcie w Polsce. To jest tylko w Polsce, nie? To jest tylko w Polsce i... Dobra, no ale miałem o urzędach. Dzisiaj urząd. To jest najbardziej chyba, znaczy dla mnie poniżające i tak naprawdę depresyjne zajęcie dla takiego obywatela, który musi to robić, czyli dla bezrobotnego. Prawdopodobnie dużo z was jest na bezrobotnym poprzez tego koronawirusa. Ja oczywiście praktycznie w kwietniu gdzieś pod koniec, czy na początku gdzieś straciłem pracę, czyli w zasadzie na początku tego koronawirusa, ale to jest też historia być może na innego vloga. Albo być może was to nie interesuje. A jak tam daily vlogi? Daily vlogi są fajne. Mi się już spodobały. Dobra, ale takie główne, główne pytanie.
Urzędnicy, naprawdę, urzędnicy, mówię naprawdę, naprawdę muszą mieć złote serduszko. No muszą mieć złote serduszko, bo jakby nie mieli, to bym miał troszeczkę dzisiaj cieplutko, ale nie mam cieplutko. Dziękuję, jeżeli pani z urzędu ogląda moje vlogi, to bardzo dziękuję za załatwienie wszystkich formalności i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że to nie jest... Być może mam taki złoty głos. Niektórzy mówią, że mam bardzo przekonujący styl bycia. Styl bycia? Styl bycia to tak się mówi? Dobra, by the way, że mam bardzo przekonujący ton głosu i bardzo ludzie podobno lubią słuchać, jak ja mówię. No wiecie, co jest najśmieszniejsze, że ja nie. <laughs> To jest najśmieszniejsze. Wszyscy, tyle vlogów ma, on nie lubi mówić. To też jest temat na inny vlog. To powinno być vlog jako terapia zajęciowa, nie? Tak, może kiedyś coś takiego wymyślę, ale powiedzieli mi, żebym robił do tego scenariusz, a do daily vlogów nie trzeba robić scenariusza i tym tu to się cieszę. Dobra. No i dzisiaj byłem, znaczy nie byłem, bo urzędy są zamknięte, na szczęście są zamknięte, bo można robić, co się chce w zasadzie. Oczywiście cały czas szukam pracy i tak by the way w ogóle, nie? Ale no, wiecie, jak to jest. No i w urzędzie wszystko się zrobiło, w urzędzie wszystko się zapieczętowało i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czy wam się nie wydaje, to tutaj mówię już do starszych, nie do młodszych, czy wam się po prostu nie wydaje, że te urzędy są w ogóle niepotrzebne? Bo mi się tak już, może nie od dzisiaj, nawet nie od wczoraj, ale od kilku lat tak mi się wydaje, że te urzędy nie są nikomu do szczęścia potrzebne. I możecie mówić mi, co chcecie. I możecie mi twierdzić, że tak, ktoś parkuje. Twierdzić, że to nie jest prawda i tak dalej. Ale według mnie urzędy nie są nikomu do szczęścia potrzebne. Oczywiście dają miejsce pracy urzędnikom i tak dalej. Ale takiemu zjadaczowi chleba jak ja nie są do szczęścia potrzebne. Ja bym zaproponował taką jedną poprawkę. Może po koronawirusie będziecie robić tak. Znaczy tutaj mówię do rządu polskiego być może.
Może zaproponujcie taką ustawę, znaczy ludzie do ogółu, żeby dać tak zwany podpis online, tak, że przychodzisz raz do urzędu, robisz tak zwany podpis elektroniczny za jednym razem przy rejestracji pierwszej, czyli w wieku 18 lat. Urzędnik ci daje termin, ty zamiast przyjść, to dzwonisz, mówisz, dzisiaj byłem umówiony, a okej, przyślemy ci możliwe miejsca, w których możesz być zatrudniony, przyślemy ci, czy pan się na to zgadza, ty dostajesz listę, mówisz, a okej, tam mnie interesuje. Mówiłem, że dzisiaj dłużej? Aha, jak nie mówiłem, to teraz mówię. Do 15 minut, więc się nie martwcie. Tak, daily vlogi będą do 15 minut, więc się nie... Tak. Co ze mną jest dzisiaj nie tak? Może przez to, że byłem w urzędzie. Zawsze po urzędzie jestem mega, mega negatywny i taki, o nie, dzisiaj do urzędu. Mendoksze, mendoksze! Co ja chciałem jeszcze o urzędach? No na pewno panie z urzędu są złote. Złote i tak dalej. Tutaj, jeżeli chodzi o ludzi, to nie dam powiedzieć złego słowa, ale jeżeli chodzi ogólnie o to, co się dzieje w konstrukcji urzędu, jako w tym korze, że musisz przyjść, musisz, no to troszeczkę jest nie halo, jesteśmy w XXI wieku i tak dalej, i tak dalej. To nie jest tak, że ja mówię cokolwiek negatywnego i tak dalej, ale według mnie ten koronawirus powinien coś zmienić. Z tych wszystkich negatywnych rzeczy, jakie ma, większość ma negatywnych, ma trochę pozytywnych. Na przykład pozytywnym jest to, tutaj mam specyfik do płyn do dezynfekcji. <laughs> Nie umiem przeczytać, coś ze mną dzisiaj jest naprawdę nie tak. I tak naprawdę można powiedzieć, to są plusy, że ludzie myją ręce, że dezynfekują ręce. Wow, Rycu, plus 10 do skilla mówienia. I tak naprawdę można powiedzieć only... Czy to było kryptoreklama? No way! Kryptoreklama tak bardzo. Oj, oj, jeżeli to widzieliście, no to sorry, mam nadzieję, że całej reklamy nie widzieliście. Znaczy, wiecie, nie? Jak coś, to <laughs> Call me i może się zgadamy na reklamowanie firmy. Ale póki co to chciałem dokończyć ten wątek z urzędem. Wszystko dało się zrobić. Wszystko dało się zrobić. Ja mam nadzieję, że następnego razu już nie będzie, że ja już będę pracował i tak dalej, i tak dalej. Ale serio, trzeba przychodzić do urzędu. W XXI wieku trzeba przychodzić do urzędu. Równie dobrze tą pracę można by było robić online, tak? To no problemu, señorita, tak? To nie jest w ogóle problem. Według mnie. To jest moja taka odezwa do narodu. Może ktoś tam podpisze, znaczy napisze pierw taką odezwę do prezydenta na 250 stron, żeby to wszystko było bardziej online. Czy to by było wszystko? Czy to by było wszystko? Oczywiście są odgłosy miasta, bo aktualnie jestem w mieście, więc jeżeli cokolwiek słyszycie, no to prawdopodobnie miasto, trąbienie, huczenie, buczenie, mruczenie. Dobra, to by było na tyle, bo widzę, że 14 minut już się zbliża. Nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź chuba, zostaw suba, komentujcie, subskrybujcie. Czerwono-biały guziczek na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, a ja wam mówię hej, na razie, do następnego jutrzejszego vloga.